Cześć! Ogólnie nie nagrywam filmików tak zwanych beauty, ale coś tchnęło mnie, żeby podzielić się z Wami wspaniałą nowiną. <laughs> Chciałabym bowiem podzielić się z Wami sposobem pielęgnacji włosów, dzięki czemu będą szybciej rosły, będą gładkie jak jedwab i dobrze odżywione. Na pewno nie zaszkodzi w każdym razie. Zacznę od tego, w jakiej kondycji są, a raczej stały się moje włosy. Od czasu rozjaśniania pasemek na potęgę rozwijały mi się końcówki i były strasznie przesuszone. Nigdy nie miałam problemów z rozczesywaniem, a po tym zabiegu miałam jeden wielki puch na głowie. Nie chciał mi się on rozczesywać, były po prostu jak druty. Od zawsze miałam problemy z bardzo nasilonym wypadaniem włosów. Wiem, że wypadać one powinny, ale naprawdę to było czasem garściami. Do tego mam niezbyt gęste włosy, zaraz Wam pokażę. Po skręceniu w taki kucyk to jest tyle. Także nic specjalnego. W czasie sesji z przyjaciółką stwierdziłyśmy, że siedząc nad książkami możemy sobie nakładać odżywki. I tak się zaczęło. Najpierw nakładałyśmy sam olejek rycynowy. Powinien on nawilżyć, zahamować wypadanie i stymulować wzrost włosów. I tak też się stało, ale do tego dojdziemy. Po kilku godzinach zmywałyśmy to dokładnie szamponem, bez żadnych większych problemów. Jedynie był problem z nakładaniem samego olejku, ponieważ jest on bardzo gęsty i powinno się go nakładać od skóry głowy po końce, w takiej kolejności, ponieważ skleja włos jest taki ciężki do rozsmarowania. Potem do tego doszło jajko, co właśnie rozwiązało problem nakładania. I z czasem cała gama innych dodatków, zależnie od tego, co nam wpadło w ręce. Od stycznia do marca mogę zauważyć efekty w postaci tak zwanych babyhair, których wcześniej nie było. Nie mogę już wiązać koka w górę w ten sposób, ponieważ jak pozaczesuję te włosy tutaj, to widzę, jak mi te malutkie włoski stoją, wyglądam jak kaczka normalnie. Taki jeden wielki puch. Kucyka nie widać, prawda? A tutaj jest taka... Do tego mam grzywkę, nie wiadomo skąd się wzięła, bo wcześniej jej nie widziałam. Jak się ją uczeszę, to jest gdzieś taka. Jest ona rzadka i w ogóle, no ale też nie wiadomo, co z nią zrobić, bo jest taka króciutka. No tak. Maseczki robimy raz na tydzień.
Albo raz na półtora tygodnia. To mniej więcej tak średnio, kiedy mamy czas. I po którymś zabiegu zauważyłam, że włosy są niewiarygodnie miękkie. Naprawdę to był dla mnie szok, ponieważ ogólnie miałam raczej błyszczące, zdrowe włosy przez większość życia, ale nigdy nie były tak miękkie. Nawet teraz, kiedy myję włosy, to czuję, że są one takie gładkie, zupełnie inne niż kiedyś. Dobra, przed podaniem wszystkich składników jeszcze do maseczki dodam, że nie suszę włosów suszarką ani nie prostuję. Sporadycznie kręcę na termowałki. Nie używam regularnie innych odżywek gotowych ani specjalnych szamponów. Myję włosy zazwyczaj codziennie i mimo przetłuszczania się są one raczej suche z natury. Dobra, i teraz podam, jak zrobić taką domową odżywkę na włosy, maseczkę. Czyli tak, bazą jest żółtko jajka i olejek rycynowy. Żółtko, zazwyczaj ja daję jedno na takie moje włosy, ale wy możecie potrzebować więcej. Olejek rycynowy to tak <clears throat> powiedzmy, że łyżeczkę. I do tego dołączamy kolejne składniki, zależnie właśnie od tego, co mamy. Ja dodaję trochę wywaru z ziół, na przykład skrzypu, z pokrzywy. Mogą być też na przykład z rumianku albo z kory dębu, rumianek rozjaśnia, kora dębu przyciemnia włosy. Lecz nie można tego za dużo, bo będzie właśnie bardziej rzadki i może się zlewać z włosów. Zaraz do tego dojdziemy. Do tego oliwa z oliwek, może być też trochę piwa albo trochę cukru, sok z cytryny, sok z cytryny też podobno rozjaśnia, jogurt naturalny lub mleko, zmielone siemię lniane, banan, majonez, chyba myślę, że najlepiej domowy majonez, ponieważ ten kupny ma w sobie ocet i jakieś inne chemiczne dodatki, więc nie wiem, nie jestem pewna, czy to jest dobre dla włosów, nie stosowałam też majonezu, ale mówię teraz wszystkie te składniki, które spotkałam na różnych stronach z maseczkami. Do tego dodajemy jeszcze ewentualnie jedwab albo inny olejek, na przykład arganowy. Po prostu co mamy w domu. Jeśli konsystencja wychodzi zbyt rzadka, my zagęszczałyśmy też gotowymi odżywkami, które miałyśmy pod ręką. No ja miałam akurat takie, które musiałam zużyć i one dodatkowo dodawały takiego zapachu ładnego, ponieważ jajko z tym wszystkim no nie pachnie jakoś specjalnie.
Dobra, dalej. Nakładamy na suche włosy, zaczynając od skóry głowy, bo tak jest łatwiej, to to co mówiłam. I nakładamy to na suche włosy, nie na mokre, ponieważ wtedy to będzie ściekało. <laughs> Włosy wiążemy najlepiej, jak mamy taką spinkę. Wiążemy tak na górze, prawda, i spinamy spinką, do tego worek na głowę i można albo w tym chodzić po prostu, to nie powinno ściekać, jeśli nie będzie zbyt rzadkie. Albo możemy ręcznikiem owinąć. Dobrze by było, jakby to było jeszcze podgrzane, więc albo można się zmęczyć, żeby właśnie <laughs> ta nam głowa zaparowała trochę, albo podgrzać ręcznik, albo suszarką bezpośrednio to podgrzać trochę, pod workiem już. Podobno wtedy lepiej się wchłaniają te składniki. Następnie ile tego trzymamy? Trzymamy jak najdłużej, nic się z tym nie stanie. Słyszałam, że banan może być ciężko zmyć, jeśli zaschnie. Natomiast żółtko mi obsychało tylko trochę po bokach tutaj, ale to na gorącą wodę i szybko od razu odmaka, więc nie było żadnych problemów. My siedziałyśmy z tym po kilka godzin, ponieważ tak nie miałyśmy nic do roboty, tylko się uczyłyśmy. Można też w tym spokojnie usnąć, tyle żeby wstać potem. Można, no, jeśli się nie kręcisz za bardzo, no to możesz tam się przespać chwilę. Oczywiście w ręczniku, żeby nic nie pobrudzić i tak dalej. No i potem po właśnie tych kilku godzinach, minimalnie chyba godzinę jest, powinno się trzymać. I potem to zmywasz dokładnie. My zmywałyśmy po kilka razy szamponem, żeby to wszystko wypłukać i żeby nie było tego zapachu jajka. Trzeba uważać też na skrętki z jajka, które są takimi białymi. Ojejku, to wygląda nieładnie. <laughs> I można czasem to wyczesywać z włosów, no i nie fajnie by było wyjść z czymś takim gdzieś na zewnątrz. Dobra. No i potem zostawiamy włosy normalnie do wyschnięcia. Nie suszymy suszarką. No i to by było na tyle. Składniki, które można dodawać, dodam w opisie na dole. I mam nadzieję, że zachęci Was to do domowych maseczek, ponieważ naprawdę myślałam kiedyś, że to się wiąże z jakimiś wielkimi poświęceniami, że tu trzeba to nałożyć i trzeba, wiecie, siedzieć z tym, nic nie robić, nie ruszać się. Ale wyszło, że jest zupełnie inaczej, to nie ma żadnego problemu, po prostu normalnie funkcjonujesz, sprzątasz, cokolwiek, tylko związać włosy i worek na głowie jazda. <laughs> Także No <laughs> kiedyś miałam taką sytuację, że nałożyłam sobie całe jajko na głowę, jak byłam młodsza i to nie był dobry <laughs> pomysł. Położyłam się w tym, dużo mi ciekło, musiałam się wycierać, Boże, to było straszne. Nie tylko samo żółtko nakładajcie, także <laughs> mam nadzieję, że was przestrzegłam. No i dobra, i to by było na tyle. Także powodzenia.